Witam serdecznie Państwa. Dzisiejszy dzień to nie tylko wielkie święto w Otrębusach, święto jazzu. Mamy również taką świecką tradycję w Otrębusach, że we wrześniu obchodzimy urodziny również portalu otrebusy kropka pl i już trzeci rok redakcja portalu ma przyjemność przekazywać internautom najświeższe, najświeższe informacje z naszej miejscowości i okolic. Redakcja jest także organizatorem różnych przedsięwzięć tutaj lokalnych, w tym wystaw, które się odbywają w dworku Teplicówka, w przychodni zdrowia Vitamed. I obecnie chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na jedną z tych wystaw. Jest to wystawa autorstwa Adama Kunikowskiego, naszego otrębuskiego malarza. Fantastyczne obrazy, serdecznie zapraszam. W ostatnim czasie również redakcja pozyskała środki unijne na stworzenie strony internetowej Muzeum, Muzeum Polskiej Sztuki Ludowej w Otrębusach profesora Mariana Pokropka. Adres strony to Muzeum Sztuki Ludowej pisane łącznie kropka otrebusy kropka pl. Serdecznie również Państwa zapraszam na tą stronę. Popularyzuje ona zbiory muzeum. Można za pomocą internetu przyjrzeć się, co w tym muzeum jest i ewentualnie osobiście odwiedzić muzeum, do czego Państwa zachęcam. Proszę Państwa, działania portalu i te wszystkie nasze inicjatywy byłyby, są możliwe jedynie dzięki temu, że wspierają nas również partnerzy. Chciałbym z tego miejsca ich wymienić. Drukarnia Indruk, hotel i restauracja Elita, J P P Perfect, Katan, Labiot, Memograf Prepress Studio plus Print, Petro Marketing, Piekarnia Cukiernia A K Otrębusy, prywatny gabinet stomatologiczny w Otrębusach, przedszkole Tuptuś, Siedlisko Jaśminum, specjalistyczny gabinet stomatologiczny Dentart, Teoterm. Serdeczna brawa. Proszę Państwa, szczególnie chciałbym podziękować za obecną udaną współpracę z sołectwem Otrębusy oraz gminą Brywinów, jak również z Mazowszem. Bardzo cieszymy się, że ta współpraca się tak świetnie rozwija i mamy nadzieję na zacieśnienie tej współpracy w roku przyszłym. Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałbym również podziękować dwóm osobom, które były najbardziej aktywne, najbardziej pomagały naszemu portalowi. Mamy taki drobny konkurs, w którym rozdajemy nagrody za taką aktywność. Szczególnie chciałbym wyróżnić panią Monikę Brzuskę oraz Rafała Nastarowicza i nagrody, które żeśmy przewidzieli, będą oni mogli odebrać w foyer, już żeby nie przedłużać. Proszę Państwa, Tak jak wspomniał mój przedmówca, jedną z bardziej sympatycznych tradycji urodzinowych portalu jest tort, który jest ufundowany przez naszą lokalną piekarnię, cukiernię A K Otrebusy. Zapraszam zatem Państwa na degustację tortu oraz tą piękną wystawę. Mam nadzieję, że będą Państwo wspaniale odbierać zarówno kulinarnie, jak i artystycznie to, co dla Państwa przygotowaliśmy. Bardzo dziękuję.
Jak taśma. Jesteśmy wprawieni.
Temu małemu.
Już dajemy małemu.
Bo ja to nie lubię.